Ostra niewydolność krążeniowo-oddechowa bezpośrednią przyczyną śmierci trzydziestosiedmiolatka na mecie niedzielnego biegu w Warszawie. Do zgonu nie przyczyniły się osoby trzecie. Wstępne wyniki sekcji zwłok nie przynoszą żadnego przełomu, komentuje prokuratura. Za kilkanaście dni znane będą wyniki badań toksykologicznych. W ramach śledztwa w tej sprawie trwa przesłuchiwanie kolejnych świadków.
Wstępne wyniki wskazują, iż przyczyną śmierci tego biegacza była ostra niewydolność krążeniowo-oddechowa. Nie stwierdzono obrażeń, które by wskazywały na udział osób trzecich. Pobrano jednocześnie materiał do dalszych badań i ostateczną przyczynę poznamy za kilka tygodni. Na razie ustaliliśmy, jaki był mechanizm śmierci, jednakże no nie jest to informacja przełomowa, ponieważ tego się w zasadzie można było spodziewać. Jeżeli natomiast chodzi o ewentualną odpowiedzialność osób związaną z nieudzieleniem pomocy w odpowiedni sposób lub jakieś błędy organizacyjne, to w tym zakresie również prowadzone jest postępowanie. Prokuratura, a dokładnie policja, bo śledztwo jest powierzone policji, przesłuchuje w chwili obecnej świadków, również świadków, którzy z własnej inicjatywy zgłaszają się do policji lub do prokuratury i na podstawie tego ustalamy przebieg zdarzeń, który następnie będzie oceniany przez prokuratora.